Cześć! W tym odcinku dowiesz się, jak złodzieje działają na rynku ubezpieczeń i w jaki sposób Ty możesz zweryfikować agenta, od którego kupujesz polisę. Zapraszam. Pomysł na ten odcinek wziął się w ogóle z tego, że już dwa razy trafiłem w dość krótkim czasie na historię klienta, gdzie kupił OC samochodu i za jakiś czas dostał karę ze względu, że tego OC nie posiada. Jak do tego doszło? Zaczęliśmy drążyć i się okazywało, że teoretycznie przecież dokonywał transakcji przez internet. Rozmawiał z agentem, agent wystawił mu polisę, polisa była opłacona, więc o co chodzi? Cały proces wygląda w ten sposób, że oszust, podając się za agenta, pobiera dane od potencjalnego klienta chętnego na zakup ubezpieczenia. Gdy posiada wszystkie dane, sam zgłasza się do prawdziwego agenta, który wystawia mu wniosek. Ten wniosek, czyli pośredniczy jedynie, przedstawia klientowi, więc wszystko wygląda ok. I w momencie, kiedy wniosek jest zaakceptowany, cena jest klepnięta, no to ten fałszywy agent, pośrednik podaje, no to proszę przelać pieniądze na takie i takie konto. Ono nie widnieje na samym dokumencie. Dopiero jeżeli odeślemy wniosek potwierdzony, potwierdzamy zakup na podstawie wniosku u agenta, on wystawia nam polisę i na polisie będziemy mieli numer, na który powinniśmy przelać pieniądze. Nigdy nie przekazujcie agentowi pieniędzy, bo on ich po prostu sam nie bierze. A no to, gdy dostajecie polisę przez internet, zweryfikujcie tą osobę. Zweryfikujcie, czy ta, z którą rozmawiacie, jest tą samą, która widnieje na dokumencie. W polisie, na wniosku powinna być adnotacja, kto przygotował tą ofertę, kto jest waszym opiekunem. To jest już pierwsza rzecz, którą jak przeglądałem wniosek, który otrzymałem od tego klienta, padło ode mnie oczywiście pytania, gdzie polisa? No nie, no to jest polisa. Nie, wniosek nie jest polisą. To jest najistotniejsze. I wniosek jest tylko wnioskowaniem o polisę, więc po wpłaceniu pieniędzy, po zaakceptowaniu wniosku powinniśmy dostać ten właściwy dokument. Tutaj tego zabrakło. Pieniądze oczywiście poszły na fałszywe konto. A więc na co jeszcze możemy zwrócić uwagę? Przede wszystkim, czy osoba, z którą się kontaktujemy, kontaktuje się do nas mailowo z adresów firmy. Jeżeli działa z ramienia jakiejś konkretnej ubezpieczalni, zwróćmy uwagę na końcówkę maila. Oczywiście są multiagencje, są firmy indywidualne, które mogą sobie założyć własną stronę, ale tutaj również możemy zweryfikować, czy ta firma w ogóle istnieje. Dlatego nie bójcie się rozmów wideo i nie bójcie się podczas tych rozmów też weryfikować samego przedstawiciela. Niech on Wam pokaże dowód, niech Wam pokaże upoważnienie, z jakiego Ramienia firmy działa. To jest kilka stron, które każdy przedstawiciel powinien mieć, powinien Wam przedstawić. Tu jest napisane, dla jakiej firmy działa, jaki jest jego numer wpisu w KNF, licencji, jakimi produktami w ogóle może się zajmować. Rzucić okiem, sprawdzić, czy to jest faktycznie dokument od danej ubezpieczalni. Jeżeli już mówimy o kwestii sprawdzenia w KNF, każdy przedstawiciel powinien być zapisany w rejestrze KNF. Wystarczy, że sobie wpiszemy jakieś proste hasło w Google, KNF, rejestr agentów, przechodzimy. Możemy wybrać podmiot brokera, pracownika brokera. Wszystko to jest zarejestrowane. Po numerze agenta, jeżeli patrzymy z upoważnienia, bądź po prostu z jego dowodu, przepisujemy, bądź nazwę firmy, którą żeśmy przecież zweryfikowali. Sprawdzimy mnie. Ok. I mamy tutaj pierwsze. Jak sobie klikniemy, to od razu widzimy, że firma CM Michał Kowalczyk, to ja, działa dla Allianz. Jest miejsce zamieszkania, miejsce rejestracji firmy Michał Kowalczyk, numer NIP. To porównujemy z rejestrem przedsiębiorców. I wiemy już, to porównujemy z wnioskiem i polisą przede wszystkim, czy jest ta sama osoba wpisana. I mamy już wtedy większą pewność, że faktycznie rozmawiamy z osobą uprawnioną do obrotu takimi instrumentami, jakimi są ubezpieczenia. Agent nigdy od Ciebie nie pobierze gotówki, nigdy od Ciebie nie pobierze zapłaty. Jest to zawsze dokonywana opłata na konto samego ubezpieczyciela i to od niego pobiera wynagrodzenie. Jeżeli prosi Was o, jeżeli mówi, że sama konsultacja była płatna, też powinna się już zapalić Wam lampka. Jedna z tych osób, które zostały oszukane na OC, to między innymi miała też doliczoną dodatkową opłatę za w ogóle dokonanie transakcji. Jeżeli oferta jest zbyt dobra, to samo, czerwona lampka. Jeżeli rozmawiasz z kilkoma osobami, porównujesz oferty i jest duży przeskok, Sorry, złodziejowi nie będzie zależeć na tym, żeby ta cena była nie wiadomo jak wysoka, woli mieć dużo osób po niskiej cenie. Zastanówcie się zawsze, z czego wynikają te warunki. Z reguły jednak to wynika z tego, co dostajemy w zamian. Więc kiedy decydujemy się na tańszą ofertę, siłą rzeczy to nasze ubezpieczenie zawiera mniej. Więc to warto zweryfikować, już pomijając oszustwo. Ale jeżeli jest duży przeskok i nie potrafimy uzasadnić, dlaczego ta cena jest tak niska, no to to ubezpieczenie chyba nie do końca może zadziałać. Pamiętaj, że kupując ubezpieczenie przez internet masz prawo rezygnacji przez 30 dni. Nie bój się kupować polisy bezpośrednio u agenta, nawet przez internet. Mamy wspaniałe czasy, wspaniałe możliwości, ale postaw na tą dłuższą rozmowę, żeby ten agent zrozumiał Twoje potrzeby, żeby mógł dobrać odpowiednio produkt, bo za to jest mu też płacona prowizja. I żebyś nie przepłacał za elementy, których nie potrzebujesz, a równocześnie żebyś nie dostał takiego gołego ubezpieczenia, które nie do końca za bardzo działa, bo było tylko tanie. To wszystko, o czym mówię, oczywiście nie dotyczy tylko ubezpieczeń samochodu. Tak samo będzie z ubezpieczeniem nieruchomości, firmy czy życia. No właśnie, bo w tym wszystkim to my jesteśmy najważniejsi, to my jesteśmy tą maszynką do zarabiania pieniędzy. Jeżeli stracicie samochód, pół roku, rok, 2 lata, zapracujecie sobie na kolejny. To wy pracujecie i wy przynosicie pieniądze. Jeżeli nie będziecie zdrowi, stracicie zdrowie, maszynka do zarabiania pieniędzy przestanie działać. Dlatego pomyśl również o ubezpieczeniu na życie. Jeżeli jest to dla Ciebie interesujące, to zapraszam do tego materiału, w którym omawiam, jak zadbać o swoje finanse i po co w zasadzie nam ta polisa na życie w tym całym kole finansów. Klikaj, oglądaj, a jeżeli potrzebujesz ubezpieczenia, to zapraszam.